Pamiętam, jak chciałem zacząć trenować na siłowni. Wiele razy było tak, że dostawałem zastrzyku motywacji do tego, aby zacząć trenować, a więc to robiłem. Trenowałem jak jakiś maniak przez kilka dni, aż w końcu budziłem się pewnego dnia, calutki oblały, a przecież dziś też mam zrobić trening. Pójdę jutro. Dzisiaj mnie wszystko boli i tak muszę odpocząć. Przychodziło jutro, a ja mówiłem to samo. I tak miałem ze wszystkim. Chciałem się nauczyć na gitarze, więc kupiłem gitarę, zagrałem raz i potem nie grałem przez kilka następnych miesięcy. Chciałem zacząć czytać, więc przeczytałem 50 stron książki w jeden dzień, a potem nie podniosłem jej przez następne kilka tygodni. Tak cały czas. Miałem te tymczasowe zastrzyki motywacji, gdzie chciałem odmienić swoje życie na lepsze w jakiś sposób, ale po prostu nie byłem w stanie utrzymać tej regularności, która wymagała ode mnie tego, aby ten sukces osiągnąć. I działo się tak, ponieważ ja nie potrafiłem utrzymać tego pozytywnego momentum. Widzisz, kiedy zaczynasz z jakąś nową aktywnością, to na początku zawsze jest najciężej. Tak jak na przykład z siłownią. Kiedy zaczynasz, to nie wiesz za bardzo, jak trenować, ile trenować, jak jeść, ile jeść. Po pierwszym treningu jesteś cały obolały, a więc naprawdę ciężko jest przejść przez ten pierwszy początkowy etap. I dlatego tak wiele ludzi właśnie się poddaje, że to tylko ten początek. Wiele ludzi się poddaje, bo zapomina, że tylko ten początkowy etap jest taki ciężki. A jeśli trenujesz już od jakiegoś czasu, to wiesz, że z czasem trenowanie staje się coraz łatwiejsze i coraz łatwiejsze, a z czasem nawet przyjemniejsze. Przez co i również twój progres zaczyna wznosić się na wyżyny. I dzieje się tak, ponieważ nabierasz tego pozytywnego momentum. Momentum możemy przetłumaczyć jako taką prędkość. Wyobraź sobie, że pchasz kulę śniegu. I na początku jest ci naprawdę ciężko, bo cały czas pchasz ją pod górę. Ale pomimo tego, że ci ciężko, ty i tak ją pchasz. Aż nagle pchanie jej staje się coraz łatwiejsze i coraz łatwiejsze i kula nabiera coraz większej prędkości, aż w końcu ona sama nabiera tej prędkości. I ty już praktycznie w ogóle nie musisz jej pchać. Tak właśnie wygląda nabieranie momentum. Zawsze kiedy z czymś zaczynasz, jest ci naprawdę ciężko, ponieważ Bóg sprawdza, czy ty zasługujesz na tą rzecz, którą chcesz osiągnąć. Czy zasługujesz na ten sukces, który chcesz osiągnąć, czy nie. Aczkolwiek z czasem ścieżka staje się coraz mniej kręta i coraz mniej wymagająca. Dlatego właśnie tak istotnym jest, abyś ty był na swojej ścieżce rozwoju osobistego w 100%, a nie tylko połowicznie. W szczególności kiedy zaczynasz. Bo jeśli ty chcesz odmienić swoje życie, zerwać z tymi wszystkimi złymi nawykami jak gry komputerowe, pornografia, masturbacja, uzależnienie od mediów społecznościowych, to nie możesz robić przez cały dzień wszystkich tych pozytywnych nawyków, a na koniec dnia powiedzieć sobie, że o, zagram sobie w godzinkę w CS-a w nagrodę. Ponieważ ty wtedy niszczysz całe to swoje pozytywne momentum i sprawiasz, że wracasz z powrotem do tego swojego starego trybu życia, przez co tak ciężko jest ci utrzymać ten nowy. Poza tym, jak ty chcesz, aby jakakolwiek z tych pozytywnych rzeczy, jak na przykład trenowanie, czytanie, czy uczenie się nowych rzeczy, jak one mają niby być dla ciebie frajdą?
Kiedy ty codziennie smażysz swój umysł dopaminą z tych prostych jej źródeł, jak na przykład właśnie pornografia czy gry komputerowe. Żeby twój umysł uznał książkę za wystarczająco stymulującą, ty najpierw musisz się pozbyć tych innych, bardziej stymulujących bodźców, bo inaczej twój umysł nigdy nie wybierze książki ponad TikToka. Nigdy nie wybierze zdrowego obiadu ponad McDonald's. A więc dlatego tak istotnym jest, abyś ty był zaangażowany w 100% w swój rozwój osobisty, ponieważ to pomoże ci nabrać tego pozytywnego momentum, dzięki czemu z czasem będzie ci coraz łatwiej i coraz łatwiej być produktywnym i robić te wszystkie dobre, aczkolwiek ciężkie rzeczy. Oraz w końcu zaczniesz czerpać rzeczywistą przyjemność z tych rzeczy i radość z życia. Ponieważ ty wtedy nie dajesz już swojemu umysłowi tej sztucznej dopaminy, która pochodzi na przykład z telefonu i tak dalej. Ty dajesz mu prawdziwą dopaminę, która jest zasłużona, która jest nagrodą za całą tą ciężką pracę, którą wykonujesz. A zaufaj mi, że kiedy zasłużysz na swoją dopaminę, to cieszy cię ona dużo bardziej. Na koniec chcę również wspomnieć o tym, że wiem, że jest ci ciężko, stary. Wiem, jak ciężko jest zerwać z tymi wszystkimi złymi nawykami i wiem, jak ciężko jest wprowadzić te nowe, pozytywne. Wiem, jak ciężko jest robić te wszystkie rzeczy regularnie, bo sam byłem w tej sytuacji co ty. Aczkolwiek chcę, abyś pamiętał o tym, że to nie zawsze będzie tak wyglądać. Tak jak ci powiedziałem wcześniej, to jest tylko i wyłącznie ten początkowy etap. Ten początkowy etap, gdzie Bóg separuje zwycięzców od przegranych. Gdzie sprawdza on, czy zasługujesz na ten sukces, czy nie. Dlatego nie poddawaj się i zdecyduj, do której drużyny chcesz należeć. Czy do drużyny przegranych, czy jednak może do drużyny zwycięzców. Aczkolwiek pamiętaj, że nagroda czeka tylko i wyłącznie na jedną z tych drużyn. Dobrze wiesz jaką. Wybór tak naprawdę należy do ciebie. Ja już wybrałem swoją drużynę. Dlatego czekam na ciebie tutaj po drugiej stronie. Bo zaufaj mi, że życie tutaj jest <laughs> naprawdę zajebiste. A więc to tyle. Mam nadzieję, że ci pomogłem. Jeśli tak, to w opisie zostawiam link do mojego Instagrama, idź sobie go obczaj oraz również link do innych rzeczy. Dlatego jeśli cię to ciekawi, to idź i obczaj. I co? I pamiętaj, że szkoda życia na bycie pizdą. Pozdro. Mua.